W małym, senno-nowoczesnym miasteczku Zalesie Górne, szkoła średnia imienia Kazimierza Wielkiego zyskała nową nauczycielkę języka angielskiego, panią Monikę Maj. Miała trzydzieści trzy lata, pogodny głos i zaskakująco wyprostowaną postawę jak na kogoś, kto przez lata pracował w korporacji. Nikt nie wiedział, że porzuciła karierę tłumaczki w międzynarodowej firmie, by realizować swoje dziecięce marzenie – uczyć. Pierwszego dnia pojawiła się na szkolnym korytarzu w beżowym trenczu, z filiżanką herbaty i spokojnym uśmiechem, który miał się zmierzyć z jednym z najbardziej toksycznych środowisk edukacyjnych w regionie. Liceum imienia Kazimierza nie było zwykłą szkołą. Było znane z trudnych uczniów, niekompetentnej kadry i dyrektora, który wolał zamiatać problemy pod dywan niż podejmować realne decyzje. Największym problemem były jednak trzy osoby: Damian Dymek Kowal, Krystian Blacha Kaczmarek i ich przywódczyni bezwzględna, zblażowana Lena Grochowska. Nazywano ich trójkątem katów, ponieważ razem rządzili szkolnymi korytarzami jak gang. Nowi nauczyciele nie wytrzymywali więcej niż dwa tygodnie, a Monika właśnie wkraczała w sam środek ich terytorium. Gdy przekroczyła próg klasy dwa B, spojrzenia uczniów przecięły ją jak ostrza. Na tyłach siedzieli oni trójkąt, uśmiechając się złośliwie, jakby wiedzieli, że kolejna ofiara sama weszła do pułapki. Monika jednak nie traciła spokoju. Zamiast dać się zastraszyć, z uśmiechem napisała na tablicy: nazywam się pani Maj. Czas, żebyśmy się poznali. Już w pierwszych minutach rozpoczęło się to, co zawsze. Lena teatralnie przewróciła oczami, Damian beknął ostentacyjnie, a Krystian udawał, że zasnął z otwartą buzią. Reszta klasy zaczęła się śmiać. Monika spokojnie kontynuowała lekcję, ale to nie było zwykłe ignorowanie. Ona coś planowała. Gdy podeszła do Krystiana i stuknęła go delikatnie w ramię, by się obudził, ten prychnął: weź się pani odwal, dziwko, cała klasa zamarła. Inni nauczyciele w tym momencie wybiegali z sali albo pisali raporty do dyrekcji, które lądowały w koszu. Monika spojrzała mu w oczy z taką spokojną stanowczością, że chłopak aż się cofnął. Ale nie powiedziała ani słowa. Po prostu wróciła do tablicy. W kolejnych dniach sytuacja się powtarzała. Lena przerywała zajęcia, Damian rzucał papierkami, Krystian robił zdjęcia nauczycielki w ukryciu, edytował je w obsceniczny sposób i rozsyłał całej szkole. Monika wiedziała, że testują ją. Wiedziała też, że nie może odpowiedzieć w sposób, którego oczekują. Miała jednak pewien plan, o którym nikt nie wiedział. Po lekcjach nie wracała do domu z płaczem, jak jej poprzednicy. Zamiast tego jechała na drugi koniec miasta, do niepozornego dojo prowadzonego przez senseja Tokunagę, mistrza stylu Kyokushin. Tam trenowała każdego dnia po osiem godzin, od kiedy skończyła szesnaście lat. Miała czarny pas, zdobyty po brutalnym turnieju w Japonii. Ale nigdy się tym nie chwaliła. Bo według niej prawdziwa siła nie tkwiła w ciosie. Tylko w cierpliwości. Klasa dwa B jednak nie znała tej wersji Moniki.
Dla nich była tylko miękką nową babą, którą trzeba złamać. W trzecim tygodniu, kiedy Lena celowo rozlała sok na podłogę, żeby Monika się poślizgnęła, i rzeczywiście tak się stało, klasa ryknęła śmiechem. Monika wstała bez słowa, wytarła ręce chusteczką i zapisała na tablicy: od jutra projekt, kim jesteś, kiedy nikt nie patrzy. To zdanie proste, ale pełne zagadki zawisło w powietrzu. Nawet Lena uniosła brew. Monika wiedziała, że to moment krytyczny. Bo miała już plan, by zmierzyć się z nimi nie tylko jako nauczycielka, ale też jako wojowniczka. Następnego dnia Monika weszła do klasy dwa B ubrana jak zwykle skromnie, ale elegancko, z lekko związanymi włosami i tym samym spokojnym wyrazem twarzy, który nie zdradzał ani gniewu, ani słabości. Na tablicy widniało nadal hasło z poprzedniego dnia: kim jesteś, kiedy nikt nie patrzy? Uczniowie zaczęli szeptać, niektórzy z niedowierzaniem, inni z ciekawością, ale trójkąt katów jak zwykle był gotów do ataku. Lena wstała teatralnie i rzuciła: pewnie pani myśli, że nas tu wychowa, C E O? Może zrobimy krąg i podzielimy się uczuciami? Klasa zarechotała. Monika nie odpowiedziała. Zamiast tego rozdała kartki z pytaniami: co robisz, kiedy widzisz kogoś słabszego? Czy kiedykolwiek wstydziłeś się swojego zachowania? Czy byłeś kiedyś ofiarą? To był ich projekt. Refleksyjny. Intymny. Prawdziwy. Ale oczywiście trójkąt go wyśmiał. Ja napisałem, że jak widzę słabszego, to go dobijam, rzucił Krystian i rozlał sok na kartkę. Monika tylko skinęła głową. Wiedziała, że potrzeba czegoś więcej. Dlatego zgłosiła klasę do szkolnego wystąpienia motywacyjnego, które miało się odbyć za dwa dni, gdzie każda klasa miała zaprezentować temat siła charakteru. Wszyscy sądzili, że Monika się pogubiła. Że jej pomysły są zbyt delikatne. Ale nie wiedzieli, że to, co planuje, zmieni całą szkołę. W dniu wydarzenia aula pękała w szwach. Klasy przygotowały przedstawienia, piosenki, wiersze. Gdy przyszła kolej na dwa B, dyrektor już cicho mruczał do zastępczyni, że chyba będzie wstyd. Ale wtedy na scenę wyszła Monika. Sama. Bez uczniów. Wzięła mikrofon. Dzień dobry. Nazywam się Monika Maj. I dziś nie przeczytam wiersza. Opowiem o przemocy, której jesteśmy świadkami każdego dnia. I pokażę coś, co wielu z nas zapomniało, jak wygląda prawdziwa siła. Nagle muzyka zgasła. Kurtyna się podniosła. Na scenie rozstawiony był japoński manekin do treningów Makiwara. Obok niego mata. Monika zdjęła buty, zdjęła marynarkę, podwinęła rękawy i założyła czarny pas. Publiczność zamarła. Trójkąt katów zerwał się z miejsc. Lena prychnęła, co to za pokazik. A wtedy Monika uderzyła pierwszy raz. Potem drugi. Ciosy były precyzyjne, techniczne, brutalnie eleganckie.
Na koniec, z całkowitym spokojem, rozbiła deskę na cztery części, w powietrzu. Publiczność wstała. A klasa dwa B milczała. To nie był pokaz siły fizycznej. To był komunikat. Nie muszę podnosić głosu, powiedziała cicho, patrząc na trójkąt, żeby was zatrzymać i dodała, bo siła nie polega na tym, żeby kogoś uderzyć. Ale żeby wiedzieć, że mogę i tego nie robić, to był cios. Psychologiczny. Głęboki. I skuteczny. Ale trójkąt nie zamierzał się poddać. Wściekłość Leni wybuchła. To jeszcze nie koniec, syknęła do swoich kolegów. I zaczęli planować zemstę. Tyle, że nie zdawali sobie sprawy, że Monika właśnie odwróciła rol. Bo teraz to oni zaczynali się bać. W nocy, kiedy Lena wysyłała do całej szkoły zmanipulowany filmik zmontowany z pokazu Moniki, nie wiedziała, że to ostatnia taka noc, gdy miała władzę. Bo prawdziwa wojna dopiero się zaczęła i tym razem Monika nie miała zamiaru nikogo chronić przed konsekwencjami. Zaledwie dzień po występie Moniki w auli, całe Zalesie Górne mówiło o tej nauczycielce z czarnym pasem, nawet nauczyciele, którzy do tej pory bali się wejść do klasy dwa B, teraz pytali ją o radę. Niektórzy uczniowie dotąd bierni zaczęli z ciekawością uczestniczyć w lekcjach. Ale trójkąt katów czuł się ośmieszony. Lena nie mogła znieść faktu, że ktoś ukradł jej kontrolę nad klasą, nad reputacją, nad strachem, który dotąd był jej największą bronią. Tego samego wieczoru Lena, Damian i Krystian spotkali się w domu Leni. Z pozoru niewinna impreza, z chipsami i kolą, zamieniła się w burzę nienawiści. Musimy ją zniszczyć. Serio. Tak, żeby błagała o zwolnienie, powiedziała Lena, a w jej głosie nie było już nawet złości, była tylko zimna, wyrachowana kalkulacja. Plan, który powstał w tamtą noc, był brutalny: zmanipulować szkolny system, podszyć się pod uczniów z niższych klas, wysyłać fałszywe skargi, a na koniec w kulminacyjnym momencie zaaranżować incydent, który mógłby zniszczyć Many's karierę. Lena miała znajomego informatyka z klasy maturalnej Marcela, chłopaka, który za dostęp do egzaminów końcowych zgodził się pomóc. Ich plan był diabełnie prosty: umieścić na laptopie Moniki pliki z kompromitującymi treściami nielegalnymi materiałami, które mogłyby postawić ją przed sądem. Użyli szkolnego loginu, spreparowali adres I P, a potem wysłali anonimowy donos do dyrekcji. I tak kilka dni później, podczas jednej z lekcji, do klasy dwa B zapukał dyrektor z dwoma pracownikami I T i wezwaniem do gabinetu. Monika nie wiedziała, co się dzieje. Uczniowie spojrzeli po sobie, a Lena miała na twarzy subtelny uśmieszek zwycięzcy. W gabinecie dyrektora sytuacja była napięta. Zarzuty były poważne.
Monika była oskarżona o posiadanie nielegalnych plików. Ale zanim zdążyła cokolwiek powiedzieć, odezwał się nieoczekiwany głos. To ja, powiedział cicho Marcel, stojąc pod drzwiami. To ja to zrobiłem. Na polecenie Leni Grochowskiej. I mam screeny, wszyscy zamarli. Monika spojrzała na chłopaka z niedowierzaniem. Jak się okazało, od czasu występu w auli, Marcel zaczął przychodzić na jej lekcje, choć nie był zapisany. Był świadkiem, jak bardzo Lena posunęła się w swojej grze. A gdy zorientował się, że jego działania mają poważne konsekwencje, złamał się. Tego samego dnia Lena została zawieszona, Krystian i Damian przesłuchiwani przez kuratora. Ale to nie był koniec. Następnego dnia rano w budynku szkoły pojawiła się ekipa telewizji lokalnej, która otrzymała anonimową wiadomość z nagraniem występu Moniki i z informacją o próbie sabotażu przez uczniów. Materiał szybko trafił do internetu. W ciągu dwudziestu czterech godzin obejrzało go ponad osiemset tysięcy osób. Nauczycielka karate kontra szkolni dręczyciele, krzyczały nagłówki. Komentarze lały się strumieniami, takich ludzi potrzebujemy w szkołach, wreszcie ktoś miał odwagę, a Monika, choć zszokowana całą sytuacją, nie czuła się zniszczona. Czuła coś zupełnie innego, determinację. Wróciła do klasy, spojrzała na uczniów i zobaczyła zmiany. Nawet ci, którzy dotąd milczeli, teraz podchodzili, przepraszali, prosili o rozmowę. Ale prawdziwa konfrontacja dopiero miała nadejść. Bo Lena zawieszona, upokorzona, z rodzicami na wojennej ścieżce z dyrekcją nie zamierzała się poddać. Wiedziała, że jeśli ma odzyskać kontrolę, musi uderzyć osobiście. Tydzień po skandalu atmosfera w liceum imienia Kazimierza Wielkiego zmieniła się nie do poznania. W klasie dwa B zapanował niespodziewany porządek, nauczyciele powoli wracali do prowadzenia lekcji z nadzieją, a dyrektor zaczął udawać, że od początku wspierał panią Maj. Jednak w cieniu tych pozornych zmian napięcie rosło. Lena zawieszona, upokorzona i niemal wyrzucona ze szkoły postanowiła zakończyć tę historię po swojemu. Nie poprzez intrygi, nie przez manipulacje, ale fizycznie. W internecie krążyło jej wypaczone wyobrażenie o upadku Moniki, a ona chciała dopisać do tego zakończenie. W piątkowe popołudnie, kiedy większość uczniów szykowała się do weekendu, Lena pojawiła się na terenie szkoły. Nielegalnie. W kapturze z komórką gotową do transmisji na żywo. Napisała wcześniej do wszystkich swoich followersów, zobaczycie, jak ta karate baba ucieka, czekała w szatni, wiedząc, że Monika tamtędy przechodzi po ostatnich zajęciach. I rzeczywiście kilka minut przed szesnastą, Monika, nieświadoma niebezpieczeństwa, pojawiła się z torbą pełną materiałów dydaktycznych. Lena rzuciła się na nią z tyłu, popychając, przewracając, krzycząc, nie jesteś żadną wojowniczką. Jesteś tylko głupią nauczycielką. Wszystko to transmitowała na żywo. Monika przez moment leżała na podłodze.
Ale wtedy spojrzała w kamerę. Jej twarz była spokojna. Bez słowa podniosła się. Ustawiła się w pozycji walki, precyzyjnie, jak podczas treningu. Proszę, przestań, powiedziała. Ale Lena tylko się zaśmiała. Rzuciła się na nią z pięściami. I wtedy uderzenie. Jednym, szybkim ruchem Monika odparowała atak, wytrąciła ją z równowagi i obróciła Lena na ziemię. Żadnego krzyku. Żadnej przemocy. Tylko doskonała kontrola. Lena leżała, kompletnie zaskoczona, patrząc w obiektyw własnej komórki, która nadal transmitowała wszystko na żywo. Setki widzów oglądały, jak kobieta, którą uważali za łatwy cel, właśnie pokonała dręczycielkę z godnością. Po wszystkim Monika oddała telefon Leni szkolnej ochronie i natychmiast wezwała pomoc. Nie skorzystała z okazji, by ją upokorzyć. Nie wygłosiła monologu. Po prostu podeszła do niej i powiedziała: mam nadzieję, że któregoś dnia zrozumiesz, że siła to nie dominacja. To panowanie nad sobą. Tego samego wieczoru nagranie trafiło na TikToka, potem na Instagram i YouTube. Miliony wyświetleń. Cała Polska mówiła o nauczycielce, która nie tylko naucza, ale i inspiruje. Dyrekcja szkoły ogłosiła nowy program Szacunek i Siła z Moniką jako mentorką. A Lena? Ostatecznie została przeniesiona do innej placówki. Nie jako ofiara, ale jako ktoś, kto wreszcie musiał spojrzeć w lustro. Klasa dwa B całkowicie się zmieniła. Nawet Krystian i Damian zaczęli przychodzić na zajęcia z zeszytami. A Monika? Została ikoną. Dla uczniów, nauczycieli i rodziców. Nie przez karate, ale przez to, że pokazała, iż największa siła nie leży w pięści, tylko w tym, by wiedzieć, kiedy jej nie użyć. Jej historia zakończyła się nie jako zwykła opowieść o przemocy i zemście, ale jako nowy rozdział o odwadze, zmianie i sile, która zmienia świat. Jeden cios może zniszczyć człowieka. Ale jedna decyzja może uratować duszę całej szkoły.